Witam Was, moi mali agenci, w sekcji porad freestyle'owych, a w dzisiejszym odcinku zdradzę Wam, jak zdobyć towar. Dobór sprzętu do treningów jest niezwykle ważny dla każdego freestylera, bowiem od niego odczuwamy większy komfort grania i nasz progres jest coraz lepszy. Jeśli nie wiecie, jak dobrać sprzęt według swoich preferencji, zapraszam tutaj na nasz poradnik. Dobrać odpowiedni sprzęt to jedno, ale znaleźć go, oj, to już wyższa szkoła jazdy. Szukamy w sklepach sportowych, Allegro, OLX-ach, eBayach i nie ma jej, nie ma tej piłki. A jeśli już znajdziemy, to za cholernie wysoką cenę i decydujemy się na jakieś badziewie z Reala. Znaleźć piłkę starszej generacji w dobrej cenie to jest niezwykle trudna sprawa, bowiem piłki z wiekiem są coraz droższe, ponieważ są większymi antykami. Ale zdradzę Wam tajemnicę freestylera. Szukajcie piłek na bazarze freestyle'owym. Co to jest bazar freestyle'owy? Jest to grupa na Facebooku o nazwie Bazar Freestyle Football. I nie, nie jest to fanpage bazara freestylera bardzo dobrze znanego przez polskich freestylerów. Jest to miejsce, gdzie możemy zakupić lub sprzedać piłki lub buty i cały sprzęt do freestylu. Jak znaleźć? Wpiszcie w wyszukiwarce na Facebooku Bazar Freestyle Football lub wejdźcie w link o tutaj w opisie pod naszym filmem. Poproście o dołączenie do grupy i już jesteście w wielkim świecie rynku freestyle'owego. Tam znajdziecie co chcecie. A jeśli nie znajdziecie, to napiszcie post z ogłoszeniem, czego szukacie i myślę, że w przeciągu kilku dni jakiś freestyler Wam zaproponuje piłkę na sprzedaż lub buty lub coś innego, ale myślę, że najlepiej tam piłkę znaleźć. A ceny są doskonałe i będziecie sobie pluć w brodę, że przepłacaliście na Allegro. Tutaj możemy znaleźć meczówki nawet za 100 zł. Oczywiście na tej stronie możecie również sprzedać swoją piłkę, która leży, nie używacie jej, zbiera kurz, ale podkreślam, lepiej sprzedawać meczówki, ewentualnie monty, niektóre osoby się skuszą. No i ważna zasada tej grupy, nie jest to forum freestyle'owe, tylko jak sama nazwa mówi, jest to bazar, czyli miejsce, gdzie kupujemy i sprzedajemy sprzęt freestyle'owy. Jeśli szukacie grupy freestyle'owej z freestyle'owym community, gdzie można podzielić się akcjami, poznać freestylerów, naszych przyjaciół, to zapraszam na BractwoBrosów. Tam będą sami zaprzyjaźnieni freestylerzy z Freestyle Bros. Będziecie mogli właśnie podzielić się swoimi akcjami, zapytać o rady. Ja tam z Michaliksem często jesteśmy aktywni i dajemy różne komentarze, odpowiadamy na pytania wszystkich z Was. Więc zapraszam na tę grupę, link macie w opisie. Link w opisie. Wracając do kupna piłek, jeśli nawet na bazarze nie możecie znaleźć tej swojej jedynej, to ja Wam polecę dwóch moich dealerów. Są to Krzysztof Justek-Justyński oraz założyciel grupy Your Life Your Freestyle Przemek Mistrzak, z którym macie nasz wywiad w tym oto miejscu.
Posiadają oni wiele piłek w dobrej cenie. Napiszcie do nich, oni zawsze znajdą coś wypasionego. No i to tyle. Mam nadzieję, że wasz problem został rozwiązany i będziecie wiedzieć, gdzie szukać najlepszego i najtańszego towaru. Ale ostrożnie, to uzależnia. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie, odpowiadamy na te mądre i głupie pytania, ale najpierw koniecznym obowiązkiem jest zalajkowanie filmu i subskrypcja nas, jeśli jesteś nowy. No i jeszcze tak a propos, jeśli już mowa o handlu freestyle'owych gadżetów, to zapraszam Was do naszego skromnego sklepiku internetowego, gdzie możecie znaleźć różne ciuchy freestyle'owe ze stylowymi wzorami. Link macie w opisie. No i co? Powiem Wam te trzy magiczne słówka. Buźki, całuski, hej!
You bet your life you'll linger there a little while.
They got angels right here on earth.
I'm wearing little blue jeans, way down yonder in New Orleans.